Serdeczne gratulacje, jest złoty medal.
Dziękuję.
Jak się czujesz ze złotym medalem?
Bardzo dobrze, to jest mój pierwszy od w sumie od, odkąd trenuję, czyli ten taki rok, więc ta, bardzo się cieszę, że w tak krótkim czasie udało mi się zdobyć.
Właśnie, rok takiego prawdziwego treningu i złoty medal to chyba bardzo szybko.
Tak.
Jesteś zadowolona, krótko mówiąc.
Bardzo.
Jak specjalnie jakoś przygotowywałaś się do takiej dużej imprezy jak Mistrzostwa Polski?
Y, Odkąd zaczęłam trenować, no to no wiedziałam, że to jest to, co chcę zrobić i chcę coś w tym osiągnąć i właśnie starałam się jak najlepiej.
Czyli celowałaś generalnie w tą imprezę, w ten właśnie czas.
Tak, żeby zostać tą no, mistrzynią Polski.
No i się udało, jesteś mistrzynią Polski. Walka finałowa była najtrudniejsza?
Było trudno, bo pierwsza no, no runda była taka na wyczucie, no jak się y, przeciwniczka zachowa, ale już tak y, na przerwach no, trener mnie bardzo zmotywował i stwierdziłam, że biorę siebie w garść i zasuwam.
Trener potrafi zmotywować.
Oj tak.
E, Widziałem właśnie dużą pracę narożnika. Słyszysz w ogóle, co trener krzyczy w czasie walki?
<laughs> Bardzo.
Trener ma donośny głos, widać było, że mocno i żywiołowo reagował.
Tak.
No ale też są skutki, jest złoty medal, słuchałaś trenera. Co teraz w planach?
Teraz to no myślę, że sobie trochę odpocznę, ale na pewno na następny rok znowu no, będę celowała o, o złoto i jak najlepiej się przygotuję do tego.
Na przyszły rok będzie troszkę trudniej, no bo trzeba będzie bronić tego złota.
Będzie trzeba.
W takim razie życzę dużo zdrowia, sukcesów, no i do zobaczenia na ringu.
Dziękuję ślicznie.